Jesteśmy dzisiaj z górnikami, bo nie pozwolimy, żeby ludzie, którzy ciężko pracują, żeby ich praca była wykorzystywana. Dzisiaj upominamy się razem z górnikami o dobre pieniądze, o godziwą zapłatę za ciężką pracę, którą oni tutaj wykonują. To tak jak rolnicy codziennie spełniają swoją misję, tak i górnicy też. Ja rozmawiając z kolegami z sierpnia osiemdziesiąt, zapytałem, to co, wy skończycie swoją pracę, nie będziecie tego robić? A oni odpowiedzieli tak jak typowy rolnik. My nie skończymy, to jest dla nas misja. Wydobywanie węgla, produkcja energii, my się czujemy za to odpowiedzialni. To tak jak ten rolnik, który często musi dokładać do swojego interesu, do swojej pracy, mówi, ja tego nie przerwę. To jest dla mnie życie, to jest praca, to jest misja i z tym się całkowicie utożsamiamy. To jest niesamowite. I to takiego <laughs> rolników najwięcej na tym węglu zarabia ten, który nim handluje, pośredniczy, gdzieś sprzedaje, robi z tym coś innego. I jesteśmy tutaj też po to, żeby złamać taki stereotyp, że u nas wszystkie grupy zawodowe to muszą sobie strajkować same. Ja